tvPodkarpacie.pl.
Nieoficjalne wyniki wyborów wskazują na to, że Sanok będzie miał swojego przedstawiciela w parlamencie. Piotr Uruski ze Zjednoczonej Prawicy zdobył około 11 tysięcy głosów, co pozwoli uzyskać mandat posła.
Czuję się bardzo dobrze, bardzo serdecznie wszystkim dziękuję za pomoc w kampanii, za poparcie. Ponad 4000 głosów w mieście Sanoku to bardzo dobry wynik. Ja się takiego wyniku aż tak dobrego nie spodziewałem, za co bardzo, bardzo serdecznie Państwu dziękuję i gratuluję. Odbieramy to wspólnie z burmistrzami, władzami miasta jako akceptację dla naszych działań na terenie miasta Sanoka, dla zmian, które wprowadzamy, dla zmian, które wprowadza Rada Miasta i bardzo, bardzo serdecznie za ten wynik dziękuję. Na terenie powiatu sanockiego jest to wynik ponad 8,5 tysiąca głosów i również odbieramy ten wynik jako akceptację dla działalności zarządu powiatu, starostów i Rady Powiatu. Także bardzo serdecznie dziękuję. Myślę, że idziemy w dobrym kierunku, damy radę. Łza mi się kręci wokół, bardzo dobrze się czułem i czuję tutaj na tym stanowisku wiceburmistrza. Pracy jest bardzo dużo, ja lubię dużo pracować. Będzie mi bardzo żal. Naprawdę dobrze się tutaj czuję i chciałbym no pewnie dalej być wiceburmistrzem, ale te zadania są inne już wyznaczone przez wyborców, więc trzeba będzie do Warszawy i stamtąd liczę na to, że uda się zdobyć środki dla Sanoka, miasta, dla powiatu sanockiego, dla gmin ościennych, gminy Zagórz, innych gmin, które również bardzo mnie mocno wsparły, za co bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję bardzo serdecznie mojemu sztabowi na czele z Damianem Biskupem. To naprawdę wielka sprawa. Hasło „Teraz czas na posła z ziemi sanockiej” okazało się trafne. Mówiliśmy o tym, Sanok od blisko dekady nie miał nikogo. Inne sąsiednie miasta miały jednego, dwóch przedstawicieli od zawsze, a my nikogo i cieszę się bardzo, że nam się to udało i liczę na to, że uda się nam to wszystko przełożyć na bardzo takie pozytywne efekty materialne dla naszego tutaj Sanoka. Tym bardziej, że gro ludzi związanych ze środowiskiem Uniwersytetu Jagiellońskiego, z krakowskim środowiskiem, w którym kiedyś brałem udział jako reprezentant Uniwersytetu Jagiellońskiego w Parlamencie Studentów Rzeczpospolitej Polskiej, no, jest teraz u władzy i mam nadzieję, że pomogą też nam tutaj w Sanoku, w powiecie sanockim, w tym, aby zdobywać środki dla naszego regionu i abyśmy uzyskali wsparcie w Warszawie, bo do tej pory nasze sprawy, sanockie sprawy, sprawy Bieszczad nie były w Warszawie reprezentowane, nie były odpowiednio dostrzegane. Chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy wystartowali w wyborach.
Moim kontrkandydatom dziękuję za kulturalną kampanię, którą wszyscy tutaj mieliśmy, prowadziliśmy. Nie było większych waśni, nie było większych sporów. To dobrze świadczy o naszej lokalnej demokracji, o tym, że tutaj wszyscy współpracujemy. Cieszę się bardzo, gratuluję wszystkim wyników, bo wiem, że te wyniki były dobre. No i oczywiście liczę na to, że w przyszłych kadencjach będzie już nie tylko jeden poseł z powiatu sanockiego, ale może i dwóch, może trzech. Także cieszmy się z tego, co jest i oby nam się to wszystko tutaj dobrze układało. Przede wszystkim chciałbym wesprzeć miasto Sanok, chciałbym wesprzeć powiat sanocki, władze miasta, władze powiatu, władze ościennych gmin, samorządowców, Bieszczady w pozyskiwaniu środków, w lobbingu w Warszawie na rzecz tych właśnie spraw. To jest dla mnie priorytet, to jest najważniejsze. Od 9 lat jestem w samorządzie lokalnym, wcześniej byłem we władzach studenckich Uniwersytetu Jagiellońskiego, później we władzach studenckich ogólnopolskich. Wydaje mi się, że dobrze czuję samorząd, że będę chciał bardzo blisko współpracować z samorządowcami i pomóc właśnie w pozyskiwaniu środków i w reprezentowaniu tych spraw w Warszawie, do których teraz nie mieliśmy jako region dostępu.
tvPodkarpacie.pl.